Dzień dobry, to już nie WWE Szymon 07, a Geniu97. Witam Was w kolejnym materiale z gry Forza Motorsport. Powiedziałem, że do kilku dni roboczych zajmie mi zdobycie podium. Dzisiaj już czwarte miejsce. Nie pamiętam, jak jest brąz, bo brązowy medal bym dostał za to podium. I teraz spróbujemy wycelować. Może powinienem zagrać trening, a może powinienem na nowej mapie okiełznać nową mapę przed wydarzeniem, czyli od razu wejść na wulkan, po prostu w lawę wejść i erupcji też nie służyć w tym miejskim gwarze, tym chaosie, tym zniechęceniu. To jakiś przerywnik muzyczny, nie wiem, co wstąpiło w tego gościa. Graj. Tak, wcześniej już miałem nagrywać, ale zwiesiłem się na arabice kawie niemielonej, niemelonej, mellić, nie mielić, tylko mellić kawę. To jest odpowiednia, jeżeli gdy ja chodziłem do szkoły, czy albo mój brat, to chyba to było odpowiednio, jeżeli chodzi o SJP, Słownik Języka Polskiego. Ja mellę kawę, nie mielę, tylko mellę. Ty mellesz kawę, on melli kawę, oni mellą kawę. To tak już nie wymądrzając się. Odmiana przez przypadki. Najprawdopodobniej. Przypadkowo się nie odmieniam, to siedzi we mnie gdzieś głęboko. Ej, to. Utwór muzyczny kogoś, kto dla nikogo kimś szlachetnym nie był, Jim Morrison z The Doors. Chociaż znana wskroś jego dyskografię i jego twórczość, bo tak samo jak do Michaela Jacksona nie może się przekonać, po prostu przekonać. I tym miłym akcentem wstępniaczek grubo, nie chudo. Wyścigi, kariera. Bez rękawiczek, ale sikor zniknął z pola widzenia do widzenia. Tu w tym wersie, jeżeli chodzi o Rap Genius, nie chodziło najprawdopodobniej o Daniela Wellingtona kopię, czyli po prostu podróbę zegarka Daniela Wellingtona, który stracił podczas przyjęcia karnawałowego albo też sylwestrowego. To na myśli miał twórca najprawdopodobniej. Czy pojedziemy trening? Nie sądzę. Napiję się tu kawy niemielonej. Pieczywo niekrojone również polecam. Chleb staropolski, chłopski i tak dalej, dalej, dalej.
The iconic Mid-Ohio Sports Car Course was built to the contours of the land, with twisting, plunging corners and exciting high-speed crests, making it a favorite for both drivers and fans.
Czy ktoś coś mówił? Bo akurat sound muted, sound resumed. Mam sentyment do pewnych kubków, tym bardziej ze złamanym skrzydłem. Z owadem mi się kojarzy to, albo z kokonem, bo motyl powstaje w kokonie, tam zanim się wydostanie. I też kangurzycę, polecam sobie sprawdzić kangurzycę, Google grafika, kangurzycę. Rozpocznij trening, pominiemy trening, jedziemy Fordem. To już za sobą mamy muscle car.
We are good to go.
Jesteśmy gotowi, przyjdź do wyścigu, proszę bardzo. Z 10. pozycji po raz kolejny startujemy. Chciałbym właśnie się utożsamić ze słuchaczem, dlatego w liczbie mnogiej my startujemy, nie i on startuje, nie oni, tylko my, wy, oni. Takich zwrotów się używa najprawdopodobniej w psychoedukacji, ale ja nie mogę przyprowadzać ostatniego kroku w tym cyklu, ponieważ chcę robić to bardzo żmudnie i na dzień dzisiejszy nie jestem gotów. Wow, zainstalowałem sterowniki do karty graficznej i też warunki pogodowe się na tyle ustawiły. Ja z drugiego biegu ruszam, mogłem ruszyć z pierwszego biegu, 10. miejsce, moi kochani. Mój kochany. Albo moja kochana, chcę, żebyście do ucha to brały. Winy lśni, co do ucha brały, najprawdopodobniej nutkę, nie? I to nie chodzi o fantazję. <clears throat> Już mnie wyjebało, bao, bao z trasy. Tak swoją drogą na marginesie, czy ma ktoś bao, bao pieczęć w Metinie? Jeżeli ma, to bardzo proszę ją zwrócić. Bardzo proszę udać się <clears throat> właśnie do dozorcy i smoczych znaków mi żadnych nie przyznać. Ale to już tak bez zbędnego monologu. Jest pewien streamer, który gdy obchodził urodziny i grał w grę produkcji Blizzard, gdy grał prosto z czatu, zapytałem go wyrywkowo, czy bawi go jego wewnętrzny monolog, bo tego dnia miałem głupawkę i śmiałem się. Ten pan odpowiedział mi, chyba nie, po prostu nie, tak nie znając języka. Ja troszeczkę byłem pogniewany, że ma urodziny i chce spędzać z synem i żoną taką uroczystość i powiedział, że może dzisiaj jeszcze wieczorem wróci na streama. Okazało się, że następnego dnia rano zaskoczył mnie przygodą World of Warcraft i to nie Katalizm, tylko tą, w której można być gryfem chyba, czyli ten najnowszy dodatek, no. I to takie powiedzonka z Spod szyldu sentymentalnie się mnie trzymają teraz. Już widzę, że już nie będzie podium. Zapomniałem, że siedzę. <laughs> Nie współpracuję z tymi ludźmi. To już żart, żartobliwie. Co do gryfów, Blake Griffin był taki koszykarz. Moim marzeniem, takim jednym z wielu, bo miałem małe marzenia, żeby po prostu móc na bananie na Bałtyku popływać, który jest przyczepiony do motorówki i nie spaść w niej w niedalekiej odległości, w której bałem się pływać, bo nie potrafiłem jeszcze dobrze oddychać na wodzie. Blake Griffin, tak odbiegając od tematu. Chciałem obejrzeć konkurs rzutów za 3, bo to było łączone z konkursem Slam Dunków, jednak odbywały się bardzo późną porą te zawody, gdyż miało to miejsce w Stanach. Tam, gdy ja się kładę, to tam człowieczek taki homunculus z jajka sobie wstaje. Ale to już wytnijmy, bo to już też jest żart. I jedyny konkurs Slam Dunków, jaki oglądałem i rzutów za 3, to ten, w którym Blake Griffin wygrał konkurs Slam Dunków. Najprawdopodobniej przeskoczył on nad maską jakiegoś auta i zrobił wsada do kosza. Jesteśmy na 12. miejscu, 6 okrążeń w tym wyścigu. No cóż, bo cóż. Zagramy na takim widoku może. Na takim. Na tym już się gra łatwiej, niżeli z zadupy, żeby oglądać karoserię. Widzicie? Tu maskę samą mam, bo kierownicę mam tu. Widzicie ten śledzenie promieni, <clears throat> ten ray tracing, to wszystko. Nadal gra mi chodzi w 40 paru klatkach. To we wcześniejszym odcinku ktoś coś wspominał na tym? A może mi się coś tutaj myli? Też miałem dylemat, bo szykuję się do Twitcha, żeby tak wrócić do Twitcha. Może to mi się zejść około roku takich dni roboczych. I miałem taki dylemat, bo jeżeli chodzi o kaszę mannę, czy właśnie iść w streamy, czy w YouTube'a. Tym bardziej, że ważną częścią, nieodzowną częścią moją jest społeczność i community. Mamy na razie zaledwie na palcach u dłoni i u stóp można policzyć komentarze i zostawione lajki na tym kanale. Bynajmniej takie, które widzę, bo mam przykręcane mam wyświetlenia, czyli W pewnym regionie nie widać, ile jest odtworzeń, gdyż serwer po prostu może albo nie wyrabiał, albo ogląda mnie tak mało osób, że po prostu te wyświetlenia się gdzieś blokują. Może też po prostu jest to platforma kogoś, kto ma jakiś żal do mnie. Może jest to community, w którym trzeba mieć na to jakąkolwiek zgodę. No i skłamałbym, gdybym powiedział, że nie wiążę przyszłości z środowiskiem internetowym, ponieważ zawsze gdzieś swoją cegiełkę starałem się wrzucić. Czy to chodzi, jeżeli o aktywność pod światem muzycznym, czy o aktywność na Twitchu, gdzie mam przeszło kilka dni stałego oglądania. Przyznam się wam szczerze, nigdy nie wysłałem donate'a żadnego. Poza jednym przypadkiem, gdzie wysłałem 10 złotych. Nie wysłałem takich donate'ów, bo nie pracowałem za długo. To było parę lat. I nawet nie pomyślałem o tym, że można w ten sposób wesprzeć bliźniego, ale byłem na antenie, towarzyszyłem, byłem częścią community, byłem częścią społeczności, jak to się ładnie w psychoedukacji nazywa. Jeżeli chodzi od tej strony, żeby tu już nie wrzucać do jednego wózka w Castoramie, to już tak reklama, ale nikt mi za to nie zapłaci. <clears throat> Żeby powiedzieć, że w praktyce, po prostu, przepraszam, w teorii, bo też tutaj jest taki utwór wykonawcy, którego szanuję, Eldo, Leszek, taki pan. I tam był taki pewien wers, który warto sobie że z teorii ma doktorat na piątkę, ale po prostu pewne, tak ja to interpretuję, albo ktoś, z kim miałem do czynienia, że ogólnie we wszystkim jest najlepszy, ale co z tego ma, wymienił rozsądek na emocje. Niemy zawsze nieobecny. Pan Nikt, taki utwór był tak nazwany przez albo jakiegoś menadżera, albo kogoś, kto prowadzi mu community.
Chcę się przyznać tu do takiej rzeczy, że robiłem tak, tworzyłem bibliotekę już na YouTubie w czasach dawnych i to były animacje typu Pivot.
3 to go.
Tam tworzyłem fora różne i mimo to jakby mam blokowane te wyświetlenia. I to też momentami demotywuje, podcina skrzydła, bo spędziłem podobną ilość, to mi się zdaje, bo ja nie sprawdzałem raperów, nie, szedłem z nimi w łeb w łeb, bark w bark, więc wiem jaką drogę, nie wiem jaką drogę ktoś przeszedł, ale podcinającym skrzydła i demotywującym faktem jest fakt, iż że kilkanaście lat człowiek, w tym wypadku może ktoś, kto siedzi gdzieś niedaleko, przysparza sobie, ryzykuje wieloma sytuacjami, jest nie tyle spychany na bok, co po prostu wchodzi na pewne kompromisy, opuszcza rodzinne spotkania, nie odwiedza siostrzenicy, która bardzo by chciała mieć wujka i kontakt z nim mieć nareperowany od początku. Demotywuje fakt, iż w podziemiu taka osoba długo się może znajdować i nie czerpie ani pieczywa, ani napoju z takich właśnie for fun czysto zajawkowych, bo robi to z czystej pasji, z wirtuozji, z miłości do muzyki, środowiska gdzieś, które bym podpiął pod street art, pop art, street art to już powiedziałem, street anatomia, autonomia, gdzie kibicostwo, fanatyzm, i to troszeczkę demotywuje to, tak jakbym dostawał pstryczek w nos, że po prostu pomimo starań moje oceny mogą być nadal nienaganne, mogę mieć po prostu, to ja już mówiłem podczas chyba tam no jakiś czas temu, nie wiem czy to nie miesiąc, dwa, trzy, już w LoLu, że to jest jak wyjść na scenę, przygotowywać się do spektaklu, Wyjść w takim, powiedzmy, programie typu Mam Talent, który można pokazać różne te, poświęcić się czemuś całkowicie, nie leżeć jak kłoda na liściu, jak w jakiejś bajce Piotruś Pan. I zanim wyjdziemy do jurorów, do trójki jurorów, dostać 3 x, czyli po angielsku w Pro Evolution Soccer we football się to tak nazywa abandon match, czyli wyjść z meczu. I to naprawdę takie coś może zakończyć się w pierwszej fazie smutkiem, stagnacją, zmrożeniem, bólem, cierpieniem, niedocenieniem, odrzuceniem, później złością, agresją, poddenerwowaniem, smutkiem, to już było, nostalgią. Może to być pewne stadium depresji. Aj, gadam, co ślina na język przyniesie. Aż robię się, czuję zdenerwowanie, co jest uczuciem, a w psychoterapii takiej mówionej, takiej tabliczanej, gdzie markerem można coś odnotować. I żeby tu już nie rzucać słów na wiatr, życie, samo życie jest w sobie, że zaczniemy w tym samym punkcie, co ktoś, albo zacznę w punkcie wyjścia, to nie ma takiej gwarancji, że 1 do 1 będzie sprawiedliwe. Ja jak podejdę do tego, gdy będę miał bierki, czy będę miał gry planszowe stworzone na kolanie, węglem, ołówkiem, bądź nawet rysikiem. Czy ktoś będzie miał komputer. I to tak moim zdaniem, in my opinion, to co w człowieku siedzi, może przedstawić to, czy on pójdzie w charakter, który się podzieli, czy zachowa dla siebie i chciałby taki człowieczek żyć sobie w pewnej matni, gdzieś na uboczu. Jeżeli chodzi o problemy alkoholowe, to Na terapii się dowiedziałem, że jednym z nieodzownych punktów, znów się powtórzę, trzeźwienia, szczególnie w fazie muru, czyli na początku jest schodzenie z ciągu, później jest miodowy miesiąc, później zaczyna się najcięższa, najgorętsza faza muru. Dowiedziałem się na terapii w Ala Monarze, że człowiek to nie jest bezludna wyspa.
Good work out there.
Człowiek powinien się hospitalizować, przyjąć od kogoś wsparcie, pomocną dłoń i jednostka jest odpowiedzialna za to, czy zaufasz, czy podejrzliwość i sumienie schowam w tym momencie do kieszeni. Zająłem chyba 24. miejsce, ostatnie miejsce zająłem. I widzicie, challenge nadal trwa. Wiecie co? Chciałbym pójść na, wiesz co? Chciałbym pójść na pewien kompromis, tak zbaczając tematu, ja chciałbym chyba już odłączyć tę kierownicę i się poddać, ale to, czy się poddam, to na to parę czynników się może złożyć, ale jeżeli robisz coś i dostaniesz hejt i wycofasz się, to znaczy, że albo tu nie wrócisz, albo obrałeś odpowiedni tor. I to sprawia, że jednostka może się czuć lub zmotywowana, lub zdemotywowana. Tym takim znaczkiem wodnym, znakiem wodnym ja zakończę. Trzymajcie się, kochajcie braci i liczcie się jak Żydzi, złotówka do złotówki. Cześć.